Cześć wszystkim, witam was na moim kanale. Dziś jestem z Saszan.
Hejka!
Pokażę wam, jak wyglądają przygotowania i behind the scenes premiery teledysku Saszan i występów Pytanie na śniadanie. Zapraszam. Spotykamy się w tym nieco śmiesznym gronie, jak zwykle. Tak przeważnie wyglądają nasze spotkania. I Saszan też tak wygląda zawsze. On szybko ogarniam, więc nie jest profesjonalnie. Saszan, czyli zero profesjonalizmu, tak. Saszan chciała być dzisiaj mną i się ubrała jak ja. Jeszcze tylko jeden element. <laughs> Cześć, jestem Saszan i dzisiaj jestem u Domańskich Hel.
A jestem Domański Hair i dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda moja praca.
Pierwsza peruka, bo
Au! Ale tak trochę za, za, za mało różowo, no.
za blado jakoś może, nie? W sumie fajnie to wygląda, ale chyba...
No. No nie wiem, wyglądam jakoś tak...
No fajnie wygląda, musimy ci zrobić jakiegoś boba w końcu.
Hmm?
Piszcie, co sądzicie w komentarzu i napiszcie, którą perukę założylibyście Saszan.
I czy, y, co uważacie w ogóle o tym, żebym miała takie włosy na życie?
A, spodobało ci się. Ten w sumie bardzo mi się podoba, ten fioletowy, no ale już w nim byłaś, więc już chyba darujemy go.
No tak, też a właśnie byłam pytanie na śniadanie, ale ogólnie wyglądam fajnie w fiolecie. Nie no, to, to jest w ogóle sztos.
Myślę, że ta będzie najfajniejsza, bo jest najdłuższa i ma odrost. I do tego zakręcę ci ją bardziej. I podepniemy ci tutaj z boku. Fajnie będzie to wyglądać.
Mamy to! Mega Lady Gaga.
<laughs> Jesteśmy właśnie przed Telewizją Polską. Czekamy na Saszan i zaczynamy behind the scenes. Jesteśmy właśnie na próbie. Nie mogę, ogólnie nie możemy to nagrywać i jestem cicho, więc...
Czasami na pamięć każdy dzień.
Próba.
Pewno, ale nie wiem, bo...
Jesteśmy na backstage i robimy włosy. Do tyłu główkę.
To już cyk, cyk, cyk i założone. To, to...
Na dzisiejszy dzień przygotowałam taką stylizację, ponieważ e, uważam, że...
Trochę do przodu.
Właśnie co ja mogę uważać?
Że nie chcesz odwracać uwagi.
Powiedziałabym coś zabawnego, ale za dwadzieścia minut jest premiera teledysku i nie mam za bardzo nic do powiedzenia z tego stresu. Źle trafiłeś do Majski Her. Daj mu perukę.
Od kiedy cię mam?
Ja sobie
Dzień przed jedenastą, tak? Dzisiaj robimy na biało.
Dziewiąta pięćdziesiąt pięć.
dziewiąta pięćdziesiąt pięć za pięć minut. Wchodzi co?
Teledysk na YouTube. Jestem zestresowana. Saszanatory nie wiedzą, że w moim teledysku występuje ze mną mój chłopak i zastanawiam się, jak na to zareagują. I się cykam. Zrobiłam research, ile osób już miało swoich partnerów życiowych w teledysku i jest tego cała gromada, e, łącznie z jakimiś topowymi nazwiskami również. A nawet nie wiedziałam w niektórych teledyskach, że to było serio, serio jakieś kobieta czyjaś albo facet.
Może już nie są razem.
Uwaga, Saszan, czy tytuł, czy to po niej widać? Saszan z chłopakiem w najnowszym teledysku artystki?
Jeszcze raz co?
Dawajcie. Czy to po niej widać, myślnik, Saszan z chłopakiem w najnowszym teledysku artystki?
A, to że nagłówek taki.
To wtedy nagrasz Insta Stories i będziesz mówiła swipe up.
Dobra.
No wysłałam ci
Tamtego to tak było dużo. Ja się czuję, jak zemdlałam w środku.
To już jest na, na YouTubie?
Nie, to ja stories, y, to co na stories wrzucę.
Teledysk właśnie wleciał. Saszan już umarła w środku. Kiedy ten film będzie na YouTubie, to pewnie już będzie <laughs> trzy miesiące po twojej premierze. A my przechodzimy do kręcenia włosów.
Eee.
To co to była za reakcja?
Eee.
Dzisiaj stawiamy na stylówkę w stylu glam. Przynajmniej jeśli chodzi o włosy. Sukienka zresztą też biała, elegancka. Jak nasza wokalistka Szasza.
Puszczałam e, bardzo długo.
Zapuszczałaś jedne...
Trochę się zniszczyły po rozjaśnianiu.
Co to miało znaczyć?
Że co?
Że się zniszczyły.
No, że tak dziewczyny zawsze mówią.
A, że dobra, to miał być wkręt, że to twoje.
Brawo! Domański Her się bardziej stresuje chyba niż ja.
Proszę trzymać już jak stoisz.
Barty? No. No proszę, jaki aktor tutaj.
Słuchajcie, bo to jest naprawdę sukces. Mój najbardziej wymagający fan, który jest naprawdę dobry w swojej, swojej ocenie, mimo że czasem jest ona dość ostra, to jest, jest trafna po prostu.
Mhm.
Bo ja w nerwach się zdenerwuję, że on coś takiego napisał, ale potem jakby to jest obiektywne rzeczywiście i on jakby ma jakieś wyczucie. Yy, napisał, że jest poz- ogromne pozytywne, pozytywne zaskoczenie. Po zwiastunie nie byłem przekonany, bo bałem się, że to będzie jakieś na zasadzie Saszan siedzi na kanapie w super luksusowym apartamencie, ale jest kozak, brawo. No tak.
Dobra, teraz rozczesujemy. Wszystkie są zakręcone w jedną stronę, żeby stworzył się efekt
Efekt.
morskiej fali. Będzie fajnie to wyglądać elegancko, tak jak elegancką kobietą jest nasza fioletowa pani.
Tak!
Będziesz teraz diwą taką, która wyszła.
No ja jestem przecież diwą, tylko że w określonych godzinach.
No mówię.
Na przykład teraz nie, ale chyba.
Będziesz za godzinkę.
No.
Dobra, yy, które chcesz spinki? Tę czy tą moją?
To ja nie wiem.
Dobra, ja jestem stylistą, ja wybieram.
Właśnie.
Ci podniosę z góry, żeby było bardziej efektownie, tak jak lubisz.
Tej formacie Insta Stories.
No to tak pięknie. Też ja muszę usta pomalować.
Jak zwykle.
No wiadomo, jak jesteśmy teamem, to ja zawsze wyglądam super i ty też jesteś fajny.
I ty też wyglądasz super.
Bo ty jesteś wtedy szczęśliwy, że ja wyglądam super.
No, moje małe dziecko wygląda tak ładnie. Tak szybko dorasta i włosy tak szybko rosną.
Już? Ale ładnie wyglądam, Jezu.
Living video, <laughs> co właśnie musimy zmieniać.
Look is complete, tak. Ale proszę nie machać, tak. Układam, żeby fajnie wyszło.
Panie, co pan? Remedium w wersji akustycznej. Mam nadzieję, że się nie zsikam z nerwów. Domański Her też ma taką <laughs> nadzieję. Także oglądajcie.
Zobaczcie, co za piękna, młoda artystka, która zaraz będzie mieć swój wykon i na koniec pokłon. To nasza pielęgniarka Zosia. Jesteśmy już gotowi. Dobra. Koniec.
To jest najważniejsza moja premiera w ciągu ostatnich czterech miesięcy. Ściska mnie w żołądku. Myślę, że stresuję się bardziej niż Sasza.
Może to dziecko. Nasze dziecko na scenie.
No właśnie, nasze wspólne.
Scena trzydzieści sekund.
Nagrałem ci trochę. Jesteśmy już po występie. Jestem już po występie, czuję się dobrze. Tak samo jak
Ja nie, <laughs> ja tak powiem wam, że trzęsę się trochę, bo wciąż jestem w emocjach, bo ten występ, ten teledysk.
w opisie damy linki do obydwu występów, bo już będzie dostępny jeden. Także wchodźcie i koniecznie piszcie, co sądzicie o włosach Sasza w nowym teledysku. <laughs> Żart.
Ej, ludzie serio tak piszą, że najpiękniejsza peruka do tej
Która? Na co masz teraz? Domański Hair, kłaniam się nisko. Właśnie skończyliśmy... Co skończyliśmy?
No, pytanie na śniadanie oraz pytanie na śniadanie ekstra. Teraz jedziemy, jedziemy, <laughs> idziemy nagrywać kolejny program. Yy, jest.
Szybka zmiana stylówki.
Lecimy.
I...
I lecimy.
Skończyliśmy właśnie wszystko na dziś chyba. No przynajmniej ja.
Nie.
Czy nie?
No tak. To prawda.
I zmierzamy teraz do...
Garderoby i zmykamy stąd. No to dzisiaj nagraliśmy w sumie trzy rzeczy tutaj. Pytanie na śniadanie, pytanie na śniadanie ekstra i śniadanka. Pa, pa.
Już jest totalny, totalny koniec. Nasza gwiazda się rozebrała.
Już nie jestem gwiazdą.
Ja jestem gwiazdą. I zapraszam was do wyjścia. Dziękuję, że byliście ze mną.
Zapraszam Was do Opla.
Zapraszam was do Opla, do Ubera.
Siadam Opla.
Żegnajcie.